A tu papilot jest. I poczekajcie, bo coś tu się właśnie dzieje, że mi się laptop nie ładuje. Nie wiem czemu. Bo jest włączony przedłużacz, wpięte do końca, wszystko jest ok. No i co? Dzisiaj bierzemy najtańsze auta na O L X-ie. Zaczynamy od mojej ulubionej marki, Audi. Najtańsze. Najtańsze Audi i jest to nie to, a Audi A trzy za tysiąc pięćset. trzysta pięćdziesiąt koła ma najechane, tylko jedno zdjęcie jest. To drugie to jest takie. Yy, rozbite widać. Yy, no i co? dziewięćdziesiąty siódmy rok, jeden sześć, uszkodzony, manual, jeden sześć, sto jeden koni, trzysta pięćdziesiąt tysięcy ma najechane, to jest ta generacja osiem L. Rok, tak jak mówię, nie wiem czy mówię, dziewięćdziesiąty siódmy, chyba mówię. Yy, dalej to już są te A trójeczki, osiemdziesiąteczki, no ogólnie ta A trójka osiem L jest mega tania. Teraz przechodzimy do innej marki, jaką jest Daewoo. Mało jest Daewoo tutaj. I najtańszy jest Daewoo Matiz za tysiąc sto jedenaście złotych. To jest prywatne auto, pięćdziesiąt dwa konie, <laughs> więc na pewno szału nie ma. Yy, zero osiem. No wiadomo, Daewoo to nie marka premium i raczej pewnie nie będzie, bo już jej nie ma. Myślę, że już to powinien, powinniście wiedzieć, że już nie ma Daewoo, bo Daewoo padło. Daewoo już niestety nie ma. A my przechodzimy do kolejnej marki, jaką jest, już wam mówię. Już momencik. Zgadnijcie, ile może kosztować najtańszy Jeep? osiem tysięcy. Jest to najdroższe auto z dzisiejszego odcinka. Chyba. I chyba takie pozostanie, tak podejrzewam. Zobaczymy. siedem zdjęć jest, bo to ósme widz-, wie-, widzieliście już jakie jest. Dieselek, trzy dwa, sto czterdzieści koni, dwieście siedemdziesiąt tysięcy ma najechane, dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, bezwypadkowy, pewnie, pewnie tylko bezwypadkowy w obecnym momencie. Albo rozbity był, ale to była stuczka, bo wiecie, stuczka to nie wypadek. A my przechodzimy do kolejnej marki, jaką jest Jaguar najtańszy. Za trzy koła. Swoją drogą mieć Jaguara za trzy koła to brzmi jak naprawdę taka okazja. dwa tysiące trzeci rok, dwieście osiemdziesiąt tysięcy ma najechane. Jest roz-, y, uszkodzony, ale wygląda jakby nie było jakoś mocno. Manual, co jest dla mnie zaskoczeniem. Powiem wam.
Yy, dwieście trzydzieści osiem koni, więc naprawdę się opłaca. No mieć auto za trzy tysiące, które będzie miało dwieście trzydzieści osiem koni. trzy litry. A i przeczytam jeszcze opis, że co jest zepsute, że zaraz wam powiem. Niestety po opisie się dowiedziałem tyle, co po zdjęciach. I po tym kawałku. O, po tym. Yy, no, praktycznie się nic nie dowiedziałem. Tam było, że jakie są tam spłaty. Nie gadaj. Nie gadaj. A w Angliku. Lekko tam. To jest nic, widzowie. dwieście czterdzieści jeden koni, diesel, trzy litry. dwa tysiące jedenasty rok, ale za trzy tysiące takie coś, widzowie. Kupujcie, opłaca wam się. Mimo że to jest Anglik, jest lekko rozbity, to kosztuje trzy, trzy, no, trzy tysiące sto pięćdziesiąt. A za trzy tysiące kosztuje taki złom. Dobra, przechodzimy do kolejnej marki. Kolejną marką jest Kia Rio jeden trzy R S. A, yy, poczekajcie. Czekajcie, bo coś tu mi wyskoczyło. Zaraz do was wracam. Wyszło, więc idziemy do innej Kii. Bierzemy tutaj Kia. Gdzie jest Kia, Kia, Kia? Jest Kia. Najniższa cena. I przejdziemy chyba do tej. No co jest? Widzowie. Przejdziemy po prostu do innej marki już, bo mam dość tego. Słuchajcie, następną marką po tamtej Kii będzie marka, która jest naprawdę porządna, pożądana, mega pożądana i będzie to, uwaga, Lamborghini! pięćdziesiąt cztery ogłoszenia są. Bierzemy najtańsza cena. Oj. Ale urywał. Jest to Gallardo z dwa tysiące czwartego. dwieście dziewięćdziesiąt koła, więc tyle kosztuje najtańsze Lambo na OtoMoto. Wszystko tu sprawdzam na OtoMoto. Co? Nie wierzę, że taki tu ma przebieg. sześćdziesiąt jeden tysięcy, pięć litrów, to jest V, chyba V dziesięć, pięćset koni.
No, to jest yy, super samochód czy hiper samochód? Hiper samochód czy super samochód? Najtańszy Smart. Będzie to bardzo krótki odcinek. Yy, jest to już przedostatnie auto. Yy, Smarcik zero sześć. To jest ile? czterdzieści koni, więc naprawdę nie ma szału. Za, tym bardziej, że jak taką, za taką cenę można było mieć dużo lepsze auto. Ale musicie przyznać. Mimo że nie jest to naprawdę... Jest to mega mała cena. A, uszkodzony. Pewnie będzie później jeszcze gorzej. Ja nie widzę, żeby gdzieś był puknięty, czy... Może być gdzieś tam mechanicznie, nie? A, to coś o kredy-, kredycie, to... Auta tego nie kupuję, ale to jest automat. Pewnie trzybiegowy. sto pięćdziesiąt trzy tysiące ma najechane. dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, co mnie zaskoczyło. Bo ja myślałem, że ten Smart może, nie wiem, jest piętnasty, czy nie piętnasty, dziesiąty, ósmy jakoś rok. Mniej więcej. Dobra, ostatnie auto to Cupra. Auto moich marzeń. Trochę, bo mega mi się podoba Cupra Formentor. I teraz pytanie. Czy najtańszym autem Cupry będzie to Cupra Formentor? Zobaczymy. No nie będzie ich za dużo, choć tysiąc dwadzieścia dziewięć. Jest! Formentor! Co? trzydzieści pięć koła za Formentora? Ale ciekawe rymy nie czuję, gdy rymuję. A to chyba jest puknięty. A nie, to jest od cienia. Ty, no auto jest praktycznie w wzorowym stanie. Co, to ma być uszkodzenie? Czy to ma być uszkodzenie? Przecież to jest po prostu odepnięte, bo to można sobie za ten zakładać. czterdzieści jeden tysięcy najechane, jeden pięć. A, bo to jest jeden pięć, to może dlatego. dwudziesty pierwszy rok. No auto to stan wzorowy. Przecież nie wierzę w to. Wartość zakupu sześćdziesiąt dziewięć. A, data pierwszej rejestracji dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Zapraszam, żebyście kupili tę formę, tego Formentora, jeśli wam się podoba ten samochód. I dajcie lajka i suba, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, jeżeli wam się podobał ten odcinek. No więc co? Trzymajcie się. Niała!